No cześć, witajcie. Ostatnio mówiłem wam na tym ostatnim filmie, że może uda się dograć kolejną część, kolejne zmagania z naszym czerwonym autobusem. Jeśli tam pan się odezwie odnośnie tych elementów poszycia, elementów wnętrza, resztę. No i pan się odezwał, także jadę pod Bydgoszcz. <laughs> Jedziemy po te wszystkie boczki, elementy tam tapicerek. No i zobaczymy, jak to wygląda, bo ja szczerze też nie wiem, w jakim to jest tak do końca stanie, także jedziemy. A jedziemy sobie dzisiaj troszeczkę innym autem, bo taniej, bo to diesel i troszeczkę wyjdzie nas po prostu taniej. <laughs> Dobra, nie ma co. Aha, jeśli by was tam interesowało to auto typowo, co to jest, no jak każdy widzi, jest to Fordzik, ale jeżeli kogoś by interesowało, co to jest za auto, to też można zrobić o nim jakiś osobny odcinek. Ale dobra, nie ma co, nie o nim jest dzisiaj mowa. Także nie przedłużam i ruszam w drogę. To do potem. Cześć, witajcie. Dzisiaj miała być taka przyjemna robótka przy naszym autobusie. Miałem wymieniać tutaj te poszycia boczne. Nie wiem, czy ktoś tam shortsa oglądał. Pokazałem, że jednak kupiliśmy to. No i miała być dzisiaj wymiana. Niestety wymiany akurat dzisiaj nie będzie. Dlaczego? A no dlatego. Pękła nam w autobusie linka sprzęgła, także dzisiaj będzie przymusowa robota wymiany tego też elementu. Także mam nadzieję, że uda się to załatwić, naprawić, ogarnąć, że dzisiaj autobus nam ruszy. A jak to będzie wyglądało, to coś tam może uda się nagrać w trakcie. No to co, to do potem. No dobra, ja już przebrany, gotowy do działania. <laughs> I chodźcie, zobaczcie.
Mamy nasz autobus. I teraz tak, linka sprzęgła jest tutaj. Nie wiem, czy to widać. Ona będzie luźna. Także to wszystko tutaj do wymiany. Także, żeby to zrobić, żeby mieć lepszy dostęp, odkręcę sobie tutaj tą obudowę filtra i w środku trzeba się będzie dostać tutaj do pedału. A żeby się tu dostać do pedału, odkręcić należałoby tą osłonę i może tą. Zobaczymy. Może nie trzeba będzie wszystkiego rozbierać, może tylko ta wystarczy. I zobaczymy, jak to będzie. Tak więc roboty trochę jest. Bierzemy się. To potem. No dobra, część tutaj już porozbierałem i od razu uwaga, jeżeli ktoś ma takie auto, to od góry niech się <laughs> przygotuje na bardzo dużo rozbierania. Potrzeba na to bardzo dużo cierpliwości, bo te śrubki są naprawdę poukrywane w różnych miejscach i to naprawdę trzeba dużo rozbierać. Teraz muszę rozebrać te, odkręcić w sumie tą śrubę i tu jest obok druga. Jak widzicie, część już tu rozebrane. Muszę rozebrać to, żeby mieć dostęp tam do pedału sprzęgła. Jak to rozbiorę, będę mógł sobie tam bez problemu rękę włożyć i przeciągnąć tą linkę. Przynajmniej tyle w teorii. Także <laughs> rozbieram dalej na razie wnętrze. A za chwilę, jak już tu będę miał pełen dostęp, zajmę się rozbiórką w komorze silnika. Także lecimy dalej. No i dobra, zobaczcie. Mam tutaj dostęp już do tego wszystkiego. A linka sprzęgła, nie wiem, czy zobaczycie, jest tam u góry. Także jakoś tutaj będzie można podejść. Tam jest ten plastik ułamany. Ciekawe, czy to będzie widać. Może poruszę sprzęgłem. O! I ten plastik biały na samym końcu. To jest to, co trzeba tutaj na samą górę tego pedału zaczepić. Także będzie zabawa, ale myślę, że jakoś damy radę. Dobra, lecimy, bo szkoda czasu. Dobra, namierzyłem, gdzie to wszystko idzie. Teraz patrzcie.
Tu na dole. Czekajcie, może tu jakieś światło dam. O, nie wiem, czy widać. Tu mocuje się linkę. I ta linka idzie w tamtą stronę. Tam, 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 tam. I patrzcie. I to jest linka sprzęgła i ona wchodzi tam w ścianę grodziową. Tutaj, o, tam na dole. I to ja muszę to wyjąć. Spróbujemy to wyszarpać. Może nie będzie takiej tragedii. Ale najpierw musiałbym ją odpiąć. No, nie wiem, czy to będzie widać. Ciężko to pokazywać. O, może teraz. Najpierw muszę tutaj, bo to jest napinacz linki i muszę ją odpiąć. No to z tego mocowania. I ona tu będzie luźna i spróbuję ją wtedy wyciągnąć tutaj na wierzch i spróbuję ją po prostu wyrwać z tamtej ściany grodziowej. Zobaczymy, jak to pójdzie. Lecimy. No i dobra, mamy przyczynę. Wyjąłem linkę, także zobaczcie. Winę ponosi ten oto pęknięty tutaj plastik, który ostatecznie zsunął się z pedału. Cała linka wygląda tak. Nie jest nigdzie uszkodzona, także... No ale mimo wszystko i tak się nie nadaje do dalszego używania. Także montujemy nową i zamykamy temat. No i dobra, wydaje się, że po robocie. Linka sprzęgła zamocowana. Wszystko chodzi, samochód rusza. Nowa linka. O, to widać. Pedał sprzęgła już w powietrzu, także pojeździłem tu nim kawałek do przodu, do tyłu. Także wszystko póki co działa. <laughs> Mam nadzieję, że ta linka się nie ześlizgnie, bo tutaj jest taki magiczny samonapinacz. Jak ona spadnie, to już jej w życiu nie zamontuję. No ale póki co wszystko chodzi. No dobra, pozostaje mi poskładać to wszystko do kupy. A tego troszeczkę jest. <laughs> Zobaczcie. Trochę tych szpargałów się nazbierało. Ja muszę zmontować prawie całą deskę rozdzielczą. W sumie mógłbym sobie zacząć już powoli to demontować, żeby wymienić, no ale No, zastanowię się jeszcze nad tym. Dobra, na razie zawijamy to wszystko, składamy i jedziemy na jazdę próbną. Dobra, przywiozłem tutaj parę rzeczy, taką oto listwę. I takie oto schowek otwierany. I to są pokrywki tam na desce rozdzielczej tej góry. Jak już mam tutaj częściowo to rozebrane, to zaraz to zamontuję. I już nie trzeba będzie tego drugi raz rozbierać. No to lecimy. No dobra, powoli składam to wszystko. Powoli śrubek <laughs> zaczyna ubywać na szczęście. No i zobaczcie, i taki odcień będzie tapicerki. To jest ten jaśniutki i tu jest jeszcze ten stary, także tak to będzie wyglądać. I te wszystkie materiały właśnie docelowo mają być w takim właśnie kolorze. I to jest też, jak się przyjrzycie, to zupełnie inny materiał. To jest taki szorstki, a tu jest taki mięciutki. Także coś zupełnie innego. No, w końcu od najbogatszej wersji. Dobra, robię dalej, bo tu już coś padać zaczyna, jakiś deszcz, także pora się ruszyć. No dobra, przyszedł czas teraz na demontaż tej półeczki. Także tą półkę trzeba wysunąć, ją się... Ej, może wam pokażę, uda się. O, ją się w ten sposób wyciąga. Położymy sobie gdzieś tu. I tu mamy trochę śrubek. Także bierzemy się za odkręcanie i wstawiamy nowy, nie wiem jak to nazwać, daszek, nową pokrywę schowka chyba. <laughs> No, element po elemencie lecimy do przodu. Środek już też jest zmieniony. Otwiera się, domyka się. Nie jest on idealny, bo ma tu jakieś tam kropki. Niestety nie udało mi się tego doszorować. Ale poza tym wygląda naprawdę fajnie. Teraz trzeba zdjąć tutaj pokrywę poduszki powietrznej i zostanie nam ten oto pasek do zdjęcia razem z tym. Trzeba będzie panel od klimatronika zdjąć, również z drugiej strony. No i wychodzi na to, że jak to już zrobię, to będzie chyba po robocie.
Jakieś tam pierdołki tutaj poskładać, podokręcać i będzie wszystko. I jedziemy się przejechać. <laughs> No dobra, właśnie wyciągam tutaj ostatni element układanki <laughs> na tą chwilę. Zobaczcie. Tu cała ta listwa. Ona idzie do góry. Ale jeszcze muszę ten panel sobie odkręcić. Końcóweczka, ósemeczka. No tutaj już pokrywka od poduszki powietrznej też jest zmieniona. Także wszystko zaczyna nabierać już kolorków. Bardzo się cieszę, bo będzie tutaj troszeczkę inaczej, jaśniej. Także ostatni element układanki. No i będziemy chyba kończyć. Lecimy. No dobra, to mamy zdemontowane. Odkręcony panel klimatronika, listwa zdjęta i wymieniamy ciemną na jasną. Także czas zakładać to, składać wszystko już, że tak powiem, razem, <laughs> żeby nie mówić inaczej. No i jedziemy się przejechać, trzeba rozgrzać trochę ten samochód, bo już naprawdę zimno się na dworzu robi. To już nie lato. Ło, zrobiło się zimno, ale udało się. Zobaczcie. Tapicerki wymienione. Tak one się tu elegancko prezentują. O, tutaj widać różnicę. Stara, nowa. Znaczy nowa, też stara, ale <laughs> inny rodzaj. No, także odpalam wóz i jedziemy na przejażdżkę. No dobrze, auto śmiga, wszystko jest ok. Biegi wchodzą bezproblemowo, nie trzeba tam nic regulować. Także udało się ogarnąć nasz autobus. <laughs> Bardzo się cieszę. Do tego taka chyba już najcięższa z robót, jeśli chodzi o wymianę tych tapicerek, też została zrobiona. No i korzystając z tego, że mam akurat długi weekend, wolne w pracy, <laughs> to chciałbym wymienić jeszcze prawdopodobnie jutro te poszycia drzwi. No i to będzie też dosyć długa praca, bo Tu będzie też dużo rzeczy do rozkręcania, mnóstwo śrubek, zakamarków. Trzeba będzie rozpiąć klamki. Także też będzie co robić. No. Roletki też trzeba będzie przełożyć, bo w tamtych boczkach niestety nie działają, u nas działają, także roletki będą do przełożenia. No, a na dzisiaj wydaje mi się, że chyba będziemy kończyć. Czas troszeczkę odpocząć, bo już zbliża się 16, a ja tu w sumie od rana walczę, także cieszę się, że się udało, że auto znowu wróciło do żywych. No, to widzimy się pewnie w kolejnym filmie. Prawdopodobnie znowu na dziobaninie tutaj przy samochodzie. No ale dobrze, że jest co robić. No, to trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie, hej!